Siemanko, dzisiaj szybki, konkretny poradnik, jak przygotować naczepę wywrotkę do wysypu, krok po kroku, żeby było bezpiecznie i bez przypału. Lecimy. Pierwsze, ustawienie. Najpierw ustaw się prosto, równa nawierzchnia to podstawa. Zero przechyłów, jak będzie krzywo, to naczepa może się przewrócić przy podnoszeniu, a tego nikt nie chce. Drugie, sprawdzenie otoczenia. Rozejrzyj się z tyłu i po bokach, musi być czysto. I też zerknij do góry, czy linie trakcyjne nie idą, bo też nie możesz ich zerwać. Żadnych ludzi, żadnych przeszkód. Trzecie, pozycja naczepy. Zerknij na poziom, naczepa nie może być przekrzywiona. Jeśli masz starszą naczepę, ręcznie opuszczaną, spuść powietrze z poduszek. Cztery. Rygle. Sprawdź rygle z tyłu, czy są odblokowane. Jak nie, to ładunek nie wysypie się jak trzeba, a może coś uszkodzić. Pięć. Pompa. Włącz pompę wywrotu, ale tylko jeśli wszystko wcześniej sprawdzone. Sześć. W kabinę. Teraz najważniejsze. Wsiadasz do kabiny i zamykasz drzwi. Nie stoisz obok. Jak coś pójdzie nie tak, to w środku jesteś najbezpieczniejszy. Siedem. Wysyp. Podnoś spokojnie, obserwuj. Jak coś się blokuje, stop. Nie siłuj się. Po wszystkim opuść naczepę, zablokuj rygle i możesz jechać dalej. I to tyle. Prosto, bezpiecznie i skutecznie. Jak się podobało, zostaw łapkę i obserwację. I do następnego. Szerokości. Cześć!